Maria Konopnicka, Stefek Burczymucha. O większego trudno jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty. To są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy Na sztyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Kociak duży! Naczytałem się w podróży I znam tego jego mości, Co zły tylko kiedy pości. Szakal? Dwig? Straszna nowina! To jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś daleka, bo nie lubię, gdy ktoś czeka. Komu zechcę, to dam radę. Zaraz za ocean jadę i nie będę stewkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, aż tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi jakby hart ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys! krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta: Ach, lew może miał kopyta, straszne, trzy czy cztery nogi. Paszczę taką przy tym robi. Gdzież to było? Tam na sianie, właśnie porwał mi śniadanie. Idzie, ojciec. Służba cała patrzą. A to myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i z ząbkami. Serek skrobie.